Szczęść Boże! Kolejny tydzień, a więc kolejny fragment opowieści o starym refektarzu. Dzisiaj zgodnie z obietnicą podniesiemy głowę do góry i zobaczymy, co zwyczajowo znajduje się ponad nami i co też budzi największy zachwyt, kiedy wchodzi się do wnętrza naszego starego refektarza. Rzecz dzisiaj będzie o freskach. Freskach, które zostały wykonane w tysiąc siedemset dwudziestym piątym roku, a których autorem zgodnie z ustaleniami historyków sztuki jest niejaki Ignac Depé. Pochodzący najprawdopodobniej, przynajmniej w części z Francji, francuskiego pochodzenia, jest uznawany za autora i wykonawcę tych fresków, które możemy oglądać ponad naszymi głowami. I cała płaszczyzna sklepienia w naszym starym refektarzu, można powiedzieć, że dzieli się na trzy części. Znajdujemy się pod środkową częścią, to jest ten największy z plafonów, najbardziej rozbudowany, z największą sceną, gdzie artysta przedstawił cztery personifikacje. Jest to personifikacja nieba, personifikacja astronomii, personifikacja nauki i ostatnia personifikacja sztuki. Może dziwić ten temat, dlatego że prawdopodobnie wchodząc do refektarza spodziewalibyśmy się raczej fresków o tematyce spożywczej, czyli o czymś, jakiś biblijny temat mówiący o jedzeniu, ostatnia wieczerza, rozmnożenie chleba, Chrystus u Marii i Marty. My tymczasem jesteśmy w refektarzu klasztoru dominikańskiego i znajdujemy personifikację nauki i sztuki, co oczywiście jest bardzo mocno związane z tym głównym zadaniem, jakie przed Dominikanami położył święty Dominik, czyli studium, zgłębianie prawdy, zgłębianie nauki, poszukiwanie odpowiedzi na te wszystkie pytania, którymi na co dzień żyje świat. Więc w centralnym plafonie znajdujemy te cztery personifikacje, natomiast kiedy pójdziemy trochę bardziej w stronę krzyża, a więc miejsca, którym na co dzień zasiadał przeor jako ojciec wspólnoty, widzimy kolejny, tym razem nieco mniejszy z plafonów, na którym przedstawiono trzy cnoty teologalne, a więc wiarę, nadzieję i miłość. I ten plafon zachował się w stosunkowo, powiedzmy sobie, najlepszym stanie i możemy tutaj te trzy cnoty wraz z atrybutami zobaczyć. Między innymi dobrze widoczna jest kotwica, związana oczywiście z cnotą nadziei, czyli w języku łacińskim spes. Przypomnę, że atrybutem towarzyszącym wierze, a więc fides, jest krzyż, krucyfiks, natomiast atrybutem miłości jest, są putta, niesione na, na rękach przez, przez kobietę, która jest ich matką, a więc ta miłość rodzicielska, miłość matczyna jest uznawana za ikonę i figurę tego, co oznacza i czym w istocie jest cnota miłości. I wreszcie po stronie północnej, czyli jakby bezpośrednio w najbliższym sąsiedztwie wejścia do refektarza, znajduje się ostatni z plafonów, przedstawiający obfitość, tak możemy, możemy to ująć. Widzimy tam, on jest stosunkowo najgorzej zachowany. Widzimy tutaj płótna, które trzymają w swoich dłoniach snopki ze zbożem. No więc ten, ten wyraz obfitości, on też prawdopodobnie ma charakter nie tylko oczywiście związany z tematem tego miejsca, ale też będący w pewnym sensie życzeniem, życzeniem obfitości dla wspólnoty, dla klasztoru, dla, dla tych braci, którzy tutaj na co dzień żyją i funkcjonują. I ten fresk rzeczywiście w najgorszym stanie, ale zachował się do dzisiaj. No i towarzyszą tym przedstawieniom oczywiście fragmenty z Pisma Świętego. Możemy tu znaleźć między innymi banderole, na których w języku polskim tekst tłumaczony z języka łacińskiego będzie brzmiał: nie troszczcie się zbytnio o życie wasze, przypatrzcie się ptakom w powietrzu. Jest to fragment z szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza. I znajdziemy tutaj także nakaz Pana Jezusa mówiący: starajcie się naprzód o Królestwo Boże. I ostatni z fragmentów: a to wszystko będzie wam dane. I te trzy cytaty pochodzące właśnie z szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza towarzyszą nam, kiedy przyglądamy się wystrojowi malarskiemu Starego Refektarza. Za tydzień zobaczymy, o czym mówią nam płaskorzeźby i fragmenty dekoracji stiukowej, które w obramieniach tych malowideł na sklepieniu możemy zobaczyć. Więc już teraz zachęcam do oglądania kolejnego odcinka. A dzisiaj życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Do zobaczenia z Panem Bogiem.